Gontarek Andrzej wita. 6 luty, godzina 14. Wczoraj siostra Katarzyna dowiozła mi tu budyniów, chleba, margaryny i to jest najważniejsze. Ta rodzina się odznacza. Tamta od chadu. Ja wam współczuję. Już przestanę o tym chadzie gadać. Ale ten chad naprawdę... Dzisiaj moje życie jak gdyby już nic nie znaczy, bo to 25 lat życia z chadem, bo przecież ten pierwszy chad raczej nie 25 lat, mniej. <clears throat> Od 2000 roku był pierwszy. Wtedy jeszcze to była schizofrenia. Andrzej, dobra, niech tak będzie. Ale później się okazało co innego. Ale to nieważne. Trzeba żyć swoim życiem, trzeba z czegoś żyć. Dziękuję rodzinie, przepraszam za to, co nagrywałem o nich te filmy, dałem się zmanipulować, bo myślałem, że to się wszystko naprawi samo. Nie, to samo się nie chce naprawić. Każdy musi swoje życie sam ponaprawiać. Gontarek Andrzej pozdrawia. Przywiozła mi też pewne inne produkty, ale to nieważne. I ta rodzina o mnie dba. Tamta rodzina miała ciągle pod górkę. Ale to też jest nieistotne. Każdy ma swój krzyż i niech go dźwiga. Na razie. Ze Stwórcą.